Mm, najdłuższa odległość to Vikersund dwieście trzydzieści i pół, czyli Norwegia.
Hmm. Albo poszedłby od razu w rajdy, albo może na chwilę byłby ogrodnikiem. <laughs> Nie wiem, ale tata lubi pracować w ogrodzie.
Oj, Adam lubi czynny relaks, czyli pracę w ogrodzie i jakieś tam majsterkowanie.
O, jak to mówią, starość nie radość. No nie, nie, nie do końca chyba nie w golfa jeszcze bym mógł grać, ale w tym momencie no, trzeba wiedzieć, ile się też ma lat, więc y, zawodowo dalej uprawiać sport jest bardzo ciężko. Mam inne wyzwania, choćby teraz prowadzę, jakby jestem opiekunem pięciu grup w Polskim Związku Narciarskim i to jest wyzwanie bardzo duże. No, tu są zdania podzielone. Na pewno na żywo jest, są emocje, jest atmosfera. Jeśli chodzi o telewizję, to pod tym względem, że widzisz więcej szczegółów.